Cześć, z tej strony Gruszynka. Yy, pewnie się zastanawialiście albo i nie zastanawialiście, bo może <laughs> nikt z Was nie oglądał, ale moja zapiekanka wyszła super, jak na te resztki, yy, które miałam. Zapiekanka oczywiście z poprzedniego filmiku, co dodawałam. Jak na te resztki, które miałam w lodówce, to naprawdę bardzo fajnie. Yy, dzisiaj jest piątek. Yy, nie wiem, czy ten filmik dodam dzisiaj, pewnie nie. Zapiekankę mam jeszcze na jutro, ale wymyśliłam sobie na drugie śniadanie sałatkę, bo zobaczyłam piękną fasolkę na ryneczku. Także zabieram się do roboty. Pierwsze co, to trzeba yy, obciąć końcówki i umyć fasolkę i ugotować. Także do pracy. Nie wiem, jaki Wy macie sposób na obieranie fasolki, ale ja jestem cwaniakiem i leniwcem i yy, lubię robić wszystko szybko, także ja nie obieram, nie obieram, nie odcinam tych końcówek, tylko nożem, tylko nożyczkami. Bardzo śmieszna metoda, kiedyś mi ktoś pokazał. Po prostu ucinam końcóweczkę i odcięte. Szybciej niż nożem, tak mi się wydaje, bo jeśli masz, macie ostry nóż, no to można sobie zrobić krzywdę, zależy kto jak jest wprawiony, wiadomo, że kucharz wprawiony szybko yy, potrafi wszystko ładnie, pięknie odciąć, ale ja jestem leniwcem, tak jak mówiłam, i lubię odcinać nożyczkami. Taka ciekawostka. Fasolka już obrana, także teraz trzeba ją wstawić. To jest młoda fasolka, więc myślę, że długo nie powinna się gotować. Wbijemy pół godzinki i zobaczymy. Yy, trzeba ją wiadomo osolić, więc zaraz to zrobię i dodać odrobinę tłuszczu, dlatego że takie warzywka jak fasole różnego rodzaju, czy brokuł, marchewka, kalafiorek lubią tłuszczyk podczas gotowania. Także zabieramy się za doprawienie. I yy, przypomniało mi się, że kiedyś już robiłam tą sałatkę i wtedy chyba dodawałam też makaron. Preferuję pełnoziarnisty, świderki, więc będę musiała też ugotować makaron, to się ugotuje szybko. Yy, no i pomidorki. Myślę, że nie będę ich kroić, bo nie lubię, jak robi się taka glajdra. Ogólnie fajnie, jak będą pokrojone, dlatego normalnie się je powinno pokroić, żeby fajnie ten soczek tak ładnie wyglądał, ale to jak się je od razu. A ja będę jadła je jutro i dzisiaj prawdopodobnie po siłowni tą sałatkę sobie zjem, bo myślę, że starczy mi dwa razy. Jutro na drugie śniadanie tą sałatkę sobie zrobię. Także nie będę ich kroić, bo nie chcę mieć takiej glajdy, jak będę jadła tą sałatkę w pracy.
Do tej sałatki też dodamy serek feta. Bardzo fajnie dodaje tego słonego smaku. Naprawdę super sprawa. Oczywiście wiadomo, sól, pieprz. Do zagotowania mówiłam, że trochę tłuszczyku. Ja zawsze daję olej rzepakowy. Według mnie olej rzepakowy jest najlepszy do wszystkiego. Także dodam go odrobinę do tej sałatki, do zrobienia sosu, który wymieszam z musztardą francuską. I taki to będzie delikatny sosik. Lubię bardzo musztardę francuską i jej smak i pękającą goryczkę między zębami. To jest naprawdę fajna sprawa. Coś jeszcze chciałam powiedzieć. Aha, yy, coś chyba pomyliłam, bo mówiłam, że dzisiaj jest piątek, a ja po prostu żyję weekendem, ale dzisiaj jest dopiero czwartek niestety, bo robię sobie to jedzenie na jutro do pracy, więc jeszcze jutrzejszy dzień trzeba wytrzymać i później już weekendzik. Muszę poczekać teraz, aż mi się to wszystko pięknie zagotuje. Makaronik, fasolka. Yy, w międzyczasie umyję sobie pomidorki, pokroję sobie serek, zrobię ten sos. Ale też pytanko takie do Was. Yy, czy preferujecie takie, tego typu sałatki, takie z gotowanych warzyw z makaronem, czy bardziej sałatki to coś na świeżo? Ja kiedyś dla mnie sałatka to była taka <laughs> zwykła jarzynowa. Później przerzuciłam się i jadłam tylko świeże sałatki typu yy, grecka, ale ta oszukana grecka, nasza polska tak zwana, czyli po prostu na sałacie lodowej czy pekińskiej, jak to niektórzy robią. I wszystkie takie ze świeżych warzyw. Później zaczęłam eksperymentować z takimi fajnymi sałatkami właśnie jak z zieloną fasolą, z żółtą fasolą, też jest bardzo fajna sałatka z żółtym serem wtedy. Chociaż do tej zielonej też może by fajnie wyglądał żółty ser, jeśli chodzi o wygląd, ale ten biały jest naprawdę super. Naprawdę bardzo dobry. Pasuje idealnie do tych smaków. Pomidorki już czekają. Jeśli chodzi o sos, to dałam tylko łyżkę tego oleju kujawskiego, łyżeczkę musztardy francuskiej, dużo pieprzu, dużo, no tak więcej na pewno niż soli. Soli dałam mało, dlatego że ten ser jest dość słony, a ja staram się soli jak najmniej używać. Także czekamy, aż się nam wszystko zagotuje. Pokroiłam serek. Niestety ten, który kupiłam, ma to do siebie, że mm, robi się taka glajda, ale nie miałam możliwości kupienia innego, bo akurat byłam tylko w jednym sklepie i w okolicy nie ma nic innego, więc jeśli macie chęć mm, zrobić taką sałatkę dla gości, to wiadomo, że po pierwsze pokroić pomidorki, nie zostawiać w całości tak jak ja.
I kupić ser, który już jest pokrojony, bo ten fajnie też się trochę wymiesza, ale to wszystko zależy, jak kto lubi, jakie smaki dokładnie, czy bardziej taką sałatkę elegancką, gdzie wszystko jest ładnie i zwięźle i te pomidorki też tylko będą położone, po całą sałatkę wmieszać, tylko położyć gdzieniegdzie te pomidorki, które dają trochę tej kwaskowości i fajnie przełamują ten smak. Czy bardziej tak, żeby tam ser połączył się z sosem i obtoczył ładnie wszystko i makaron, że ten makaron nie będzie taki suchy i chociaż po tym sosie to i tak ten makaron nie powinien być suchy. No i wiadomo, tą fasolkę. Także to wszystko zależy, naprawdę kwestia gustu. Ja akurat dostałam ten ser, dlatego użyłam tego sera, ale feta najbardziej pasuje. Słona, fajna feta, dobrą fetę trzeba kupić, dobrą, dobry ser, naprawdę polecam tą sałatkę z głębi serca, bo to jest smak, który skradł moje serce. I dzisiaj, gdy zobaczyłam tą piękną zieloną fasolę, to sobie o tym przypomniałam. Myślę, że fasolka niedługo będzie gotowa, mimo tego, że dopiero minęło piętnaście minutek, bo to jest jednak młoda fasolka, więc zaraz... Uuu, jak nam pięknie zaparowało. Więc zaraz sprawdzimy, a makaron będzie gotowy za dwie minutki. Także czekamy. Makaron i fasolka już się ugotowały. <laughs> Nie wiem, czy znacie drugie zastosowanie koszyczków do frytek, ale to jest idealnie, idealna wielkość koszyczka dla makaronu, <laughs> który najczęściej przygotowuję dla siebie. Jeśli przygotowuję na jedną porcję dla siebie, to właśnie akurat tyle makaronu. Jeśli do sałatki, to też dzisiaj tyle wsypa, mi się wsypało. Zawsze to robię na oko, nigdy nie robię jakichś proporcji konkretnych, po prostu nie wiem, nie umiem się do tego stosować, dlatego, <laughs> dlatego wszystko jest na oko. Dobrze, teraz trzeba jeszcze odcedzić ładnie nam fasolkę i odrobinę to schłodzić. Wszystko już fajnie ostygło, także możemy wszystko mieszać razem. Pięknie współgrają te kolory, naprawdę. Będzie trzeba wygrzewać, oczywiście. Tak się mniej więcej prezentuje. Wiadomo, jeśli serek był zwięzły, to też fajnie to będzie wyglądać. Tak, to jest trochę taki glider, ale smakuje wyśmienicie. Będzie jutro pyszne drugie śniadanko i dzisiejsza fajna kolacja po siłowni. Także dziękuję i na razie, pa!